Film, który za chwilę obejrzysz, nie jest reklamą niniejszego produktu.
Dość pierdolenia, robota czeka.
Cześć, w dzisiejszym filmie chciałbym Wam pokazać stronę, dzięki której jeżeli zmieniacie dostawcę internetu na innego, możecie sprawdzić, jaki internet będzie u Was działał, ile on będzie kosztował i jakie są oferty w ogóle w Waszej okolicy, tak? Wchodzimy sobie w przeglądarkę, ja już mam tutaj otwartą. Wpisałem przykładowy adres, przykładowy tu, jeżeli to czyjś adres, to przepraszam. Oczywiście ja go się postaram zabrulo-, zablurować. Zaznaczamy, co nas interesuje, przykładowo sam internet lub internet z telewizją. A, jeszcze strona się nazywa Pan Wybierak. Link będzie oczywiście w opisie. Mm. Załóżmy, że interesuje nas ten internet z telewizją. Klikamy szukaj ofert. No i tutaj już mamy, widzimy, że w tej okolicy <sighs> strona nam oferuje, oferuje nam właśnie internet mobilny, z tego co widzimy, bo tutaj jest karta SIM, czyli to jest internet mobilny z limitem dwieście giga. Trochę mało, nie? No i jedyna opcja z telewizją, znaczy nie jedyna, bo jest jeszcze Polsat Go. Mamy tutaj kilka ofert. W każdym razie to się już pobawicie z tym, z tym sami. Chciałem wam jedynie pokazać, że istnieje, e, taka, prawda, strona, na której mm, można sobie sprawdzić, jaki dostawca u was będzie świadczył wam usługi. No to tyle. Życzę miłego dnia.